w w w kropka sklep kolonialny kropka com. Mój uczciwy interes, książki z prawdziwym autografem, strokate koszule, które sam noszę, yerba, którą rzeczywiście piję i w niedzielę nieczynne. w w w kropka sklep kolonialny kropka com. Come. Uh, please come.
Studio Dziki Zachód.
Ej, co teraz, Krzysztofie Skowroński?
Może Polska albo prawybory w Ameryce.
No mam prawybory po prawej stronie, chociaż na razie są lewicowe. Polskę mam po lewej stronie, zarówno gospodarkę, jak i wybory. Na środku mam durno, jak się zmieści, i mam też wirus, który mnie doprowadza do takiej sytuacji, to możemy w kolejnym segmencie omówić, skończywszy Polskę, że rozważam ewakuację ze Stanów Zjednoczonych z dnia na dzień. Jeszcze nie podjąłem tego kroku, ale póki jeszcze latają samoloty i nie ma kwarantanny na dwa lata do przodu, to rozważam tę opcję. To się też z gospodarką trochę wiąże ten wirus. To mam wziąć polską gospodarkę i potem przesunąć się do polskich wyborów, czy amerykańskie wybory, czy, <laughs> czy ewakuację?
Nie, dobra.
Jeszcze NASCAR został.
Ewakuacja, ewakuacja brzmi bardzo ciekawie, bo, bo właściwie nie wiem, co zmusza cię do takiego myślenia.
Yy, no najpierw musimy ogólnie o wirusie powiedzieć kilka słów. Otóż Światowa Organizacja Zdrowia, czyli O N Z, reaguje zawsze z opóźnieniem. To są mydłki, których tam się wysyła na ciepłą placówkę w Nowym Jorku, żeby se trochę pomieszkał. Oni reagują zawsze za późno. Już o wirusie wszyscy mówili, oni dopiero pierwsze kartki zaczęli drukować na ten temat. <coughs> Przepraszam. I w związku z tym, jeżeli w zeszłym tygodniu szef Światowej Organizacji Zdrowia w sprawie koronawirusa użył słów, że na razie pandemii nie ma, to już wiemy, że z opóźnieniem reagują, tak? Ale oczekujemy, że pandemia może zaistnieć i będzie brutalna, będzie masowa, masywna. Uży, u, użył takich słów mniej więcej w tłumaczeniu na polski, czyli że zjawisko będzie brutalne, ogólnoświatowe. Cywilizacja od tego najprawdopodobniej nie upadnie, no nie wszyscy wymrzemy, tak jak po wirusie Hiszpanka sto lat temu i po plagach średniowiecznych, które spustoszyły Europę. Cywilizacja się być może trochę zmienia, natomiast zawiesza się na jakiś czas. No bo przykładowo, masz pracowników w elektrowni. W momencie, kiedy połowa z nich zaczyna chorować albo nie daj Boże umiera, To kończą się dostawy prądu, bo wprawdzie infrastruktura stoi, ale nie ma ludzi do obsługi tej infrastruktury. I na przykładzie elektrowni, stacji benzynowej, szpitala mogę Państwu powiedzieć podobne dramatyczne scenariusze. No w szpitalu możemy mieć wszystko, co potrzebne, natomiast jak nam się personel rozłoży, to nie ma kto zaaplikować. Wirus rzuca się na płuca, tyle wiemy na razie, i na wirusy, to ze szkoły pamiętamy, nie ma antybiotyków. Antybiotyki są na bakteryjne choroby. Natomiast na wirusa nie ma lekarstwa. Stosujemy szczepionki, ale to trzeba prewencyjnie zastosować, a nie jak już człowiek jest chory. Szczepionka najszybciej będzie, dwa laboratoria amerykańskie pracują nad tym, najszybciej za osiemnaście miesięcy. Laboratorium w Austin, to jest w Teksasie, to, to powiadomiło, powiedziało nam, i drugie specjalistyczne, wymyślone dwa na, na takie okoliczności, na pandemię, na jakiś gwałtowny wybuch ogólnoświatowej choroby. Oba te laboratoria powiedziały, osiemnaście miesięcy potrzebujemy w najkrótszym czasie. Oni tam już mają pierwsze przypadki chorych, badają krew zmarłych i tak dalej. Bo trzeba dokonać pewnych prób. I tu nie chodzi o rejestrację tej szczepionki przez urzędy, bo tutaj można zastosować szybką ścieżkę, tylko no jak się robi badanie, to trzeba zaaplikować próbę szczepionki, pierwszą próbę szczurowi i potem trzeba poczekać parę dni, czy choroba u niego się rozwinęła, jak się rozwinęła, czy umarł, czy co, i, yy, czy zdechł, przepraszam, szczury zdychają. Żeby kontynuować pracę, to trzeba mieć jakiś wynik i na wynik trzeba poczekać. I tych wyników trzeba mieć wiele kolejnych prób i błędów, zanim się zrobi szczepionkę, która trochę działa. No więc nie mamy lekarstwa i nie będziemy mieli lekarstwa. Możemy mieć jakąś szczepionkę. Jak ktoś wymyśli lekarstwa na wirusy, to dostanie natychmiast Nobla jeszcze przed przyznaniem Nobla. Przyjadą z kopertą, od razu mu dadzą, bo to byłaby zmiana, tak jak odkrycie D N A i innych rzeczy w historii nauki. I teraz, co mnie prowokuje do ewakuacji? Wyobraźmy sobie sytuację, w której cywilizacja nasza przestaje na jakiś czas działać, tak jak działała do tej pory. No, ja kalkuluję, gdzie jestem w stanie lepiej przetrwać. Dom mam na pustkowiu w Ameryce, czyli równa się tyle samo, co w Polsce. W Polsce też mam gospodarstwo, dom mam daleko, nad jeziorem na końcu świata, czyli ograniczam kontakt z innymi ludźmi potencjalnie zarażonymi. Ale gdzie jestem w stanie łatwiej przetrwać? O tej porze roku też. Czy na suchej prerii w Arizonie, gdzie pomidora sobie nie wyhoduję we własnym ogrodzie, czy na moim gospodarstwie i na mojej wiosce, na której wyrosłem, gdzie ludzie mają tradycyjnie w słoikach zapeklowane różne rzeczy, grzybki w occie, ryby w occie, różne rzeczy. Mamy zapasy po prostu. Gdyby się okazało, że biedronki nie działają, czyli nic nie możesz kupić i musisz przetrwać czas jakiś, No to gdzie przetrwam lepiej? W Polsce, w całej mojej okolicy, tylko ja mam broń. Ten facet, który to państwo oglądali na którejś stacji telewizyjnej, yy, napadł na sklep, to na Kociewiu było, niedaleko Starogardu Gdańskiego, i baba go przegnała mopem. Mówię baba z pełnym uszanowaniem, ale to była wielka pani, która yy, zobaczyła pistolet. Podejrzewam, że w Ameryce zareagowałaby taka sama pani poprzez podniesienie rąk, bo tu wszyscy mają broń. I wszyscy w związku z tym widzieli broń. A ona zobaczyła, że ten facet coś trzyma w ręku i w ogóle patrzyła na jego twarz i waliła mopem. W Polsce, w mojej okolicy czy na mojej wiosce tylko ja mam broń. Tylko ja jestem uzbrojony. Natomiast w Ameryce, gdyby przyjechała do mnie banda Meksykanów czy Murzynów, żeby obrabować biały dom, nie wiem po co na końcu prerii mieliby to robić, no ale załóżmy taką sytuację, w desperacji dla swoich dzieci szukają jedzenia i jeżdżą po ranczach. No to oni mają broń i ja mam broń. To jest mi się trudno obronić. W Polsce jestem w sytuacji lepszej. I to mnie skłania do takiego myślenia, czy przypadkiem ze względu na te zasoby, na to, że sobie sam poradzę na tej mojej wiosce, w razie czego pójdę do lasu, zastrzelę dzika i go zjem, albo kaczkę jakąś, gdzie mam większe możliwości przetrwania w sytuacji, gdy nasza cywilizacja na jakiś czas zamienia się w kompletny chaos, bałagan, nic nie działa. No i to mnie właśnie skłania do radykalnych myśli takich, że może trzeba wrócić do Polski.
Ale jeszcze rachunek prawdopodobieństwa. Wydaje ci się, że to jest scenariusz możliwy, czy to stworzysz taki jeden ze scenariuszy, ale nie wierzysz w to, że taki scenariusz może się zrealizować?
Nie, nie, no, no, żyję w takim przeświadczeniu, że to już się stało i teraz się stało i teraz się rozmnaża. No, we Włoszech, jak się przygotowałem do tej audycji po raz pierwszy, czyli zaraz po nadaniu poprzedniego odcinka w poniedziałek, to dostałem informację, może we wtorek, może jeszcze w poniedziałek, że jedno miasteczko w górach we Włoszech zamknięte. Kilka dni później słyszę, że jest ich czternaście zamkniętych ze względu na kwarantannę. Czyli odkrywamy coś, co już było i nie wiemy, co z tym robić. No, obejmujesz miasto kwarantanną i co tam w tej kwarantannie? Rzucił się na płuca wirus. Nie masz lekarstwa. Jeżeli masz cztery przypadki, jesteś w stanie pacjentowi pomóc, żeby przetrwał chorobę. Przez jakiś czas pod wpływem choroby nie może oddychać. Wydolność płuc ma mniejszą niż człowiek normalny. Co w tej sytuacji robi szpital? Dopóki działa. Podaje tlen. I facet ma zagęszczony tlen, płuca działają na dwanaście procent normalnej wydajności, ale on dostaje dużo więcej tlenu i te dwanaście procent są w stanie rozprowadzić tyle tlenu, ile mu jest potrzeba, żeby przeżył. Przechoruje, wychoruje, wyjdzie z choroby. Co w sytuacji, kiedy pacjentów tego typu mamy trzystu?
Nie mamy tyle butli tlenowych, nie mamy tyle stanowisk i w związku z tym moglibyśmy gościa uratować, gdyby był tlen i gdybyśmy go postawili pod kroplówkę czy pod coś jeszcze innego, ale nie mamy ani tych kroplówek, ani personelu, ani butli z tlenem, ani nie ma kto pustych butli napełniać, bo wszyscy są chorzy. No więc jeżeli w ciągu jednego tygodnia we Włoszech z jednego miasteczka robi się kilkanaście, to to nie jest sygnał yy, dobry. No mamy przypadki w Niemczech, we Francji i tak dalej chorych ludzi. Mamy ruch na giełdzie. Giełda zareagowała, ceny ropy spadły. Czemu spadły? No bo to są przyszłoterminowe zakupy. Kupuje się baryłki, które jeszcze nie były wypompowane spod ziemi. I cena takiej ropy spadła. I spada od, od piątku do dzisiaj i jeszcze dalej spada. Bo się spodziewa giełda, że nie będzie zakupów przez jakiś czas takich, jak były do tej pory. No bo jak nie ma rafinerii, nie ma stacji czynnej benzynowej, rafineria stoi, ale pracownicy nie pracują. To po co mamy dostawy ropy kupować teraz? Złoto natomiast poszło w górę. E, idzie od jakiegoś czasu, ale zauważyliśmy, że na ciężkie czasy w historii widzimy takie cykle. Gospodarka, ci ludzie, którzy studiują takie tematy, studiują trendy, są zainteresowani, e, kupują złoto i to nie jest kapitał spekulacyjny, który kupuje złoto. Akurat złota nie kupuje się po to, żeby dzisiaj kupić, jutro sprzedać. Bo albo dzisiaj sprzedać, a jutro kupić dużo taniej. Bo jak sprzedam dwieście tysięcy akcji jakiegoś przedsiębiorstwa naraz, to ich cena spadnie na kilka dni i wtedy ja sam mogę odkupić dużo taniej i zarobiłem. To jest spekulacja i na taką giełdę nie patrzymy. Patrzymy na te długoterminowe cykle na giełdzie, typu ropa za sześć miesięcy. Spadła. Mniej osób chce kupować, za to więcej osób chce kupować złoto. Złoto jest niewygodne, ale trwałe. Niewygodne w tym sensie, że no jak dzisiaj kupiłem, to jutro tak łatwo nie sprzedam. Nie ma wielu klientów na złoto. To są zasoby państwowe bardzo często. Polska ma dwieście dwadzieścia ton złota zgromadzone i dobrze. I już zarobiła w cudzysłowie na tym, gdyby chciała dzisiaj to złoto głupio sprzedawać. No więc skoro złoto idzie w górę, to znaczy, że te osoby, które są czujne na długoterminowe trendy, je studiują, to jest ich profesja, obserwują takie zjawisko przy doskonałym rozwoju gospodarki amerykańskiej. Obserwują takie zjawisko, że mimo tego doskonałego rozwoju coś się może zdarzyć takiego, to ja wolę przetrzymać w złocie mój kapitał, jeśli przeżyję. W Niemczech mamy zakażonych szesnaście osób, to <laughs> wiadomość sprzed kilku dni. Dzisiaj Państwo obejrzą wiadomości i, i posłuchają ile. No, Chiny sobie nie radzą, a mają przecież narzędzia dyktatorskie. Chiny powinny sobie najlepiej poradzić. Mają kupę forsy, mają kupę ludzi i mają dyktaturę. W takiej sytuacji powinni sobie najlepiej radzić z takimi obostrzeniami, których wymaga pandemia. Czyli zamykamy ludzi na klucz w ich blokach, zaspawane drzwi. No, w normalnym społeczeństwie to się nie uda, bo będzie rebelia. Ludzie się nie zgadzają na takie rzeczy. W Chinach zgodzą się, bo tam panuje komuna. I y, nawet komuna sobie nie daje rady y, z, z tą epidemią. Mam tutaj <clears throat> oświadczenie ambasadora Chin. To z, kiedy ambasador Chin był w Polsce? Może Krzysztof Skowroński pamięta.
Ambasador Chin w Polsce?
Tak, takie oświadczenie miał publiczne, no, ze dwa tygodnie temu.
Dwa tygodnie temu, tak.
Tak, no mam starą kartkę taką, zaraz panu powiem. Z dziesiątego lutego to jest kartka, o. Ambasador Chin w Polsce dziesiątego lutego oświadczył, władze Chin przewidują zakończenie epidemii w drugiej połowie lutego. No mamy teraz drugą połowę lutego, już <laughs> luty zasadniczo zaraz skończy. I nie radzą sobie kompletnie, opowiadają banialuki, a my co robimy? To powinno trafić do koperty durnoty. Unia Europejska, Europejska zapewniła wtedy, dziesiątego lutego, jeszcze nie było wtedy tych miasteczek w Italii zamkniętych, zapewniła Chiny o naszej pomocy. Francja i Niemcy wysłały do Chin dwanaście ton środków leczniczych, w tym rękawice i maski. No to jest durnota wybitna, bo po pierwsze my powinniśmy się przygotowywać na pandemię u nas i nie odsyłać do Chin rękawiczek i masek made in China. Jako pomoc to durnota wysokiego rzędu. Tak myślą politycy. Francja i Niemcy wysłała do Chin chińskie rękawiczki i maski, które wcześniej od Chin kupiły. No i proszę pana, w tym ogólnym kontekście zastanawiam się nad przeniesieniem się z odludzia w, na prerii w Arizonie do odludzia na Kociewiu w Polsce.
A kiedy decyzja?
No nie wiem, no to może jutro ją podejmę. To cały czas się bije z myślami. Nie, nie wiadomo, co robić. Przedstawiłem państwu czarny scenariusz, ale y, przypominam sobie czasy, kiedy mój dziadek prowadził przed drugą wojną światową trzy sklepy. Jeden w Gdyni, drugi w Gdańsku, trzeci w Skurczu. Y, I kupował guziki z Łodzi z żydowskich fabryk tekstylnych. Kupował końcówki serii guzików, przewoził je do Wolnego Miasta Gdańsk i tam je sprzedawał przepakowane w małe kopertki. Miał kontakt z Żydami. Na bieżąco i przez wiele lat. Ja, te końcówki guziki <laughs> fabryczne to były, które jechały do mundurów jakichś robione, masowo były robione, ale jak już się skończyła seria danego munduru, zostawało tysiąc guzików, dziadek kupował, dzielił to na kubki i sprzedawał bogatym żydowskim krawcom w Wolnym Mieście Gdańsku.
E, oraz sprzedawał krawcom w Pelplinie, którzy szyli dla księży różne ubrania i tak dalej. I teraz y, z czasów mojego dziadka pamiętam następujące fakty. Leci właśnie F szesnaście, może państwo słyszą. Jeszcze leci. Jeszcze obsługa działa. E, ci Żydzi, którzy porzucili swoje majątki w Gdańsku i wyjechali w roku trzydziestym ósmym do Ameryki z jedną walizką. Do dzisiaj mieszkają w Nowym Jorku, mają dzieci, wnuki, dorobili się ponownie majątku. A ich bracia wyśmiewali się z nich. Co ty, zostawiasz dobry warsztat, dobry zakład, dobry biznes i z jedną walizką jedziesz w nieznane do Ameryki, durniu? Ci ich bracia, którzy się z nich wyśmiewali, wylecieli przez komin kilka lat później. Więc to są wszystko drastyczne decyzje, nie wiadomo jak je podejmować, ale człowiek doświadczony, który czyta historię, no, powinien rozważać taki scenariusz, a co gdyby? I nie chcesz rozważać, a co gdyby, gdy, gdyby już się zdarzyło. Tylko musisz to zrobić w trzydziestym ósmym roku, kiedy połowa twoich znajomych się będzie z ciebie śmiała, a druga będzie się pukała w czoło, że zwariował.
Z Ameryki do Polski. Tamci z, z wolnego miasta Gdańsk, czy z Polski do Ameryki. No dobrze, dobrze, dobrze.
No w sytuacji pandemii ja, ja przekalkulowałem swoje osobiste e, możliwości przetrwania. No na, na prerii, gdzie jest sucho, e, mam mniejsze szanse hodowania pomidorów przez dwa lata do przodu niż nad jeziorem w Osieku i zrobienia sobie zapasów i tak dalej. No, no tak to przekalkulowałem, proszę pana.
To teraz przekalkulujmy to.
I powierzam to wszystko pańskiej roztropności, państwa roztropności wszystkich, którzy się sprawą interesują.
No to jak wyjeżdżasz z tej Arizony, to możemy i całe radio pojedzie do Arizony, wierząc w to, że tam łatwiej przetrwać.
Nie, no właśnie w Arizonie moim zdaniem będzie trudniej przetrwać w tej konkretnej sytuacji. Gdyby to był jakiś inny rejon, gdybym ja miał tego, no w Polsce mam rozwinięte, jestem w stanie sam sobie wyprodukować żywność, gdybym musiał. Już tego wiele lat nie robiłem, to nie, nie jestem rolnikiem, ale kiedyś rolnikiem takim, który, ogrodnikiem, który sam grzebie w swoim ogródku i ma trochę marchewki, trochę pietruszki, tam ziemniaków, pole zrobi i tak dalej. Ale pamiętam, jak to się robi i umiałbym, gdybym musiał.
A teraz nawet jak gdybyś nie musiał, to zapowiesz piosenkę.
Ale rzeczywiście piosenka jest nadal jeszcze w charakterze ostatkowym. Yy, takie jojo jest w tej piosence, że raz w górę, raz w dół. Przez ostatni tydzień mam takie jojo raz w górę, raz w dół i cały czas liczę, co mi się bardziej opłaca.